Hej stary, mam coś dla ciebie zarąbistego. To jest najnowszy trailer nowego Assassin's Creed'a, Shadows w Japonii, rozumiesz, to w końcu się dzieje w Japonii, patrz na to.
Nobukatsu and his men spare no one.
Wygląda niesamowicie, jest niesamowicie miodny gameplay, niesamowite mięsne walki, niesamowite w ogóle te kocie ruchy, to wszystko jest tak dobre, chyba najlepsza część w serii.
Nie no stary, to wygląda bardzo przeciętnie, biorąc pod uwagę wszystkie gry, jakie ostatnio wyszły z tej marki, jak Ubisoft sobie radzi w ogóle z produkcjami. No nie wiem, moim zdaniem już Odyssey miał lepsze animacje i prawdopodobnie tutaj patrząc na to cutscenki, to i lepiej napisane dialogi.
Ej stary, chłopie, nie możesz tak mówić, to jest trailer, nie możesz ocenić całej gry na podstawie trailera.
Okej.
Wiecie, co ostatnio mnie wyjątkowo wkurwia? Simpowanie dużych wydawców gier. Wychodzi jakiś nowy tytuł spod szyldu BioWare'a, Activision, Obsidianu czy innego dużego wydawcy i nagle wszyscy poważni recenzenci spuszczają się nad tym, jakie te gry nie są wspaniałe, jakie to nie są kurwa zajebiste tytuły, że trzeba w nie zagrać, gry roku, o Jezu, jakie to jest dobre.
Takie kurwa dobre, że kurwa, kurwa ci zapłaci zamiast ty jej.
A potem wychodzi co do czego dochodzi, gra wychodzi na rynek, okazuje się być totalnym ścierwem i oczywiście zwala się winę na tych malkontentów, tych review bomberów, którzy dzień po premierze wrzucają oceny 1, 2 za to, że w grze pojawiło się już w pierwszych trailerach kilka rzeczy, które się ewidentnie nikomu nie spodobają i to było wiadomo od samego początku, ale jest zaskoczenie i zwalanie winy na graczy, którzy mają kurwa oczy i widzą to, co się dzieje na rynku. I widzą to, co się dzieje w tych trailerach, i widzą to, co się dzieje potem w grach, bo przecież i tak bardzo wiele osób ogląda wcześniej jakieś streamy z danej giery, zanim kupi je od razu. Zanim je kupi. Bo są ci też, co kupują od razu, żeby udowodnić, że nie, te gry wcale nie są takie złe. Przecież to wam się tylko tak wydaje, trzeba zagrać i zobaczyć i wtedy będziecie przekonani, że to na 100% dobra gra, tylko trzeba w nią zagrać. A potem gra wychodzi, ludzie grają, mówią, że jest do dupy. Bo wy w nią źle gracie, bo wy tutaj nie zwiedzacie, nie robicie eksploracji wystarczająco dobrze. Albo wręcz przeciwnie, kurwa, robicie zbyt dobrze eksplorację, a przecież ta gra nie na tym polega, bo ona polega na walce. A jak za dużo walczysz, to ty, ale tutaj też jest ważny ten, fabułka jest ważna. Dlaczego krytyczne podejście jest postrzegane jako hejt? A czemu jakieś bezpodstawne bycie pozytywnym jest normalne? To jest chore. Pojawia się banda osób, Która uważa, że ta gra jest po prostu dobra, bo twórcy włożyli w nią dużo serca. Którzy twórcy włożyli w dużo serca? Ci, którzy plują na swoich odbiorców tym, że jeśli gra ci się nie podoba, to jej nie kupuj, albo ona została stworzona dla specjalnej widowni, albo kup naszą grę w zestawie premium za 500 zł, a zagrasz 3 dni wcześniej i będziesz miał w zestawie Battle Passa do gry single player, bo to jest jedna z rzeczy, którą każdy gracz obecnie potrzebuje. Battle Passa albo innego zestawu mikropłatności, które dodają fajne skórki. Szkoda, że kiedyś dało się takie rzeczy odblokowywać za darmo w grze, a teraz za to trzeba płacić dodatkowo. I to jeszcze takiej właśnie zasadzie, że no, fajna skórka, dobrze, że ją kupiłem, a nie przeszedłem grę na najwyższym poziomie trudności, albo bez dostania hita, albo kurczę tylko lewą ręką, albo tylko pistoletem. Nie, teraz wszystko się po prostu kupuje. I jeszcze ludzie są, którzy tego bronią. Już dawno, kiedyś przy Residencie 5 przecież na płytce normalnie był tryb multiplayer, który trzeba było dodatkowo odblokować za dodatkową opłatą. I byli ludzie, którzy tego bronili, którzy uważali, że przecież to jest normalne, że są dodatkowo płatne dodatki, które są już na płycie. I nawet znam kilka osób, które mówiły, nie, z gier nie ma usuwanych żadnych elementów z gry. Wszystko, co jest na płycie, jest dostarczane i za nic nie dopłacamy dodatkowo po premierze, dopiero ewentualnie za jakieś prawdziwe dodatki, jak w przypadku, nie wiem, no Wiedźmina Trójki czy Gothica Nocy Kruka, gdzie to jest normalnie dodatkowa po prostu fabuła i tam ileś zadań i broni, sprzętu i w ogóle wszystkiego.
Oczywiście. Ty sukinsynu!
Ale są już sytuacje, kiedy dosłownie kupuje się grę, kupuje się czy Star Warsa, Outlawsa i w dniu premiery możesz kupić edycję premium, która ci daje dodatkowe zadanie. I są ludzie, którzy tego bronią. I ci ludzie, którzy tego bronią, są postrzegani jako normalni gracze. Ale jeśli ktoś na to narzeka, to jest hejterem. Docieramy do jakiegoś dziwnego okresu, kiedy osoby, które zasługują na potępienie, zasługują na jakąś krytykę, nie dostają jej. I to pod przykrywką tego, że ojejku, bo nim się zrobi przykro. Albo ojejku, to nie ich wina, to wina wydawcy, oni by w życiu czegoś takiego nie zrobili. No szkoda, że cały ten content, który zostaje usunięty albo zamknięty za płatnymi DLC, albo który zostaje, kurczę, jakiś tam ukryty za jakimiś dodatkowymi opłatami, jest musi być dodany przez tych twórców, a nie przez wydawców. To oni zgadzają się na takie warunki, tworząc tą grę. Czemu w Elden Ringu caluteńka zawartość gry jest w grze i się ją samemu odblokowuje, nie ma niczego ukrytego za paywallem? Czemu niektórzy mogą sobie pozwolić na stworzenie normalnej gry i też zarabiają kupę siana, a przychodzi ci taka jedna firma z drugą, która zamyka ci połowę rzeczy za paywallem dodatkowym. Poza tym, że sama gra w sobie jest mega droga. Przestańmy simpować dużych wydawców, naprawdę. Oni to mają w dupie, że im, kurde, się podlizujecie, bo jedynym ich celem jest zarabianie pieniędzy. A wy, przez to, że przymykacie oko na takie gówniane praktyki, tylko przyznajecie im rację, że powinni to robić i powinni to poszerzać. I tak jak teraz wyszedł remaster Obliviona, ludzie się z nim zachwycają, ale prawda jest taka, że w oryginale ta gra na PC kosztowała 130 zł w pudełku, z instrukcją, ze wszystkimi jakimiś, z muzyką, z jakimiś tam bajerami. Ja wiem, inflacja, coś tam, ale kiedyś jak gra sprzedała się w milionie kopii, to było wow, milion kopii, to jest coś niesamowitego. Teraz gra sprzedaje 8, 10, 15, 20 milionów i to jeszcze w wersji cyfrowej. Przecież to jest czysty zysk. Oni praktycznie ile? Tyle co za zapłacenie jakiejś tam platformy, tak? Bo na Steamie muszą zapłacić tam swoje cło, ale to i tak jest dużo, dużo, dużo mniej niż to, co płacili przy wydaniach fizycznych kiedyś. A mimo to jeszcze podnieśli tą cenę, tak? Bo na Steamie kosztuje 250 zł. Jak dobry to remaster by nie był, to jest wciąż 20-letnia gra. Przy każdym remasterze to ludzie mówią, ej, to jest remaster, nie powinien kosztować tyle. Ale przy tym najnowszym Oblivionie nikt nie pisnął. Wszyscy są zachwyceni, a to jest tylko przerzucenie gry na nowy silnik. To, co robią ciągle jacyś moderzy w 5 minut. Ja wiem, że tutaj było trzeba wsadzić dużo więcej pracy, nie chcę tego porównywać do jakiejś takiej pracy małego modera, ale to nie jest tak wielki wyczyn, że tutaj bez mrugnięcia okiem można zapłacić 250 zł. Ja wiem i ktoś powie, ojej, ale przecież w Battle Passie jest. No świetnie, że jest w Battle Passie, ale nikt tego kurde nie liczy normalny. Battle Pass to Battle Pass, fuj, mówię Game Pass od Xboxa. Bo są ludzie, którzy normalnie kupią tą grę w wersji fizycznej i czy dlatego, że gra jest w Game Passie, to może kosztować 250 zł, to może za chwilę niech wszystko będzie w Game Passie, a fizyczna wersja, czy tam nawet cyfrowa wersja, która nie jest niby nasza, ale załóżmy, że w jakimś tam stopniu mamy przynajmniej takie poczucie, że jest nasza, będzie kosztować 500, 600, 1000 zł. I ludzie będą się na to zgadzać, bo na Game Passie może sobie zagrać za 30 zł miesięcznie. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Mnie to wkurza i uważam, że takie rzeczy jak review bombing to jest jeden z powodów, dlaczego tworzę ten filmik. Jest tak samo szkodliwy albo nieszkodliwy jak pozytywny review bombing. Bo jedna i druga sytuacja ma miejsce tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nastaje polaryzacja, która jest spowodowana zachowaniami, jakie wytwarzają wydawcy gier. Czy ta gra będzie jakaś super niby dobra, więc nagle wszyscy są zachwyceni i podają argumenty z dupy, że ta gra jest fajna, bo jest fajna. Albo przychodzi ci banda ludzi, którzy, no akurat w przypadku zwykle tego negatywnego review bombingu, nie mówię, że zawsze, ale zwykle jest jakby, ma to jakieś pokrycie w rzeczywistości, czyli że na przykład na trailerze pokazują nam czarodziejskiego elfa, czarnoskórego, magicznego i on jest hejtowany, no bo no sorry, nie pasuje, dajmy na to, do otoczki całej, którą jakby miało to przedstawić. I ludzie to hejtują. Albo mamy, kurczę, jakieś głupie zagrania, albo fabularne jakieś rozwiązania. Ludzie to krytykują i nagle jest, ej, nie możesz tego powiedzieć, bo ta gra jeszcze nie wyszła. Dobra, tyle w sumie w tym. A zresztą, podzielcie się swoją opinią na ten temat. Zostawcie lajka, subskrypcję i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.